Witam Was serdecznie. Jest godzina 13:44. Dzisiaj sobie porozmawiamy o bigosiku. Ambrozja. Co należy do największych atutów bigosu? Bogactwo aromatów, te walory smakowe, symfonia smaków. Można dodać do bigosu wszystko. Śliwki, grzyby, boczek, kiełbasy, kaszankę, schabowy, mielony, kurczak, wszystko co macie. Bigos musi być kwaśny i ciemny. Nie znoszę tego słodkiego gówna, które podają w restauracjach. To jest jawna profanacja tego wspaniałego dania. Kolejna zaleta bigosu. Można go przechowywać nawet miesiąc w lodówce, później odgrzejesz, jest jeszcze lepszy niż na początku. Taka właśnie charakterystyczna cecha bigosiku. Odwieczny problem do bigosu. Ziemniaki czy chleb? Oto moja odpowiedź na wasze pytanie. Nieważne co, ważne, że bigos. Bigos uzależnia. Pierwsze stadium uzależnienia. Widzimy bigos wszędzie, nawet jeżeli go tam tak naprawdę nie ma. Drugie stadium uzależnienia. Bigos się uzewnętrznia, zaczyna palić nam nasze synapsy i zaczyna wchodzić do mowy codziennej. A wiesz, kolego, byłem ostatnio na tym parku wspinaczkowym i w ostatnim momencie spuściłem się na bigos. Kochanie, przecież wiesz, że na całym świecie liczy się dla mnie tylko bigos. A wiesz, ostatnio byłem na mieście, to sobie zaszedłem do babuni i zjadłem mały bigos. Ale to się akurat zgadza. Trzecie stadium uzależnienia. Zaczynamy obwiniać bliskie nam osoby, które często są niewinne.
Dawaj mi ten bigos. Gdzie jest bigos? Santosku! Dawaj mi ten bigosik. Gdzie jest bigos? Gdzie jest bigos? Gdzie jest bigos? Oddawaj mi ten bigos! Gdzie go masz? Pod łapką? Pod łapką masz go?
Nie uciekniesz przed konsekwencjami, synu. Nie spotkałem jeszcze osoby, która mogłaby się uporać z tym przerażającym nałogiem. Przepraszam, tylko się sztachnę jeszcze tutaj. Oh. Pamiętajcie, bigos, zajebista sprawa, tylko z umiarem, bo się uzależnicie.